Dzisiaj porozmawiamy o trzech sposobach chronienia piłki przed zawodnikiem obrony w sytuacji krótkiego kontaktu 1 na 1. Ja nazywam się Patryk Janiszewski i to jest trening koszykówki. Zapraszam. Mam dzisiaj ze sobą Michaela. Pracujemy ze sobą już jakieś 5 lat. Michael po polsku tak średnio mówi, także będę na migi musiał pokazywać, co robić. Po pierwsze, pozycja potrójnego zagrożenia, triple threat stance. Pozycja potrójnego zagrożenia, pozycja, z której zawodnik może rzucić piłkę, może zaatakować oraz może piłkę podać, co bardzo ważne. Pozycja podwójnego zagrożenia, pozycja, z której zawodnik może jedynie zaatakować i piłkę oddać. Bardzo ważne. Potrójnego zagrożenia, triple threat, hips down, tyłek w dół, podwójnego zagrożenia, potrójnego zagrożenia, podwójnego zagrożenia. Tak jest. W momencie łapania piłki zawodnik z piłką musi w momencie łapania przejść do pozycji potrójnego zagrożenia, próbując za każdym razem rzucić piłkę po złapaniu. W momencie, gdy zawodnik obrony zbliża się zbyt blisko, potem będziemy chować piłkę na jednym z bioder. Będąc po prawej stronie Michaela, Michael schowa piłkę z lewej strony, po prawej stronie Michael schowa piłkę ze strony lewej. Teraz Michael ma trzy sposoby przeniesienia piłki z jednego biodra do drugiego. Może piłkę przenieść ponad głową, może piłkę przenieść dołem lub będąc silnym zawodnikiem może przenieść piłkę blisko, takie rip through, my to nazywamy, blisko przed sobą. Pierwsza opcja po złapaniu piłki rzut, druga opcja wjazd, trzecia podanie. Będąc pod dużą presją, Michael po prostu schowa piłkę i będzie czytał moją obronę. Pierwsze ćwiczenie decyzyjności. Michael złapie piłkę without driving, you're just gonna catch it. Michael złapie piłkę, ja pójdę do lewego lub prawego biodra, Michael musi szybko piłkę schować. Schowaj, and pass. Schowaj. Bardzo ważne ćwiczenie, wielu zawodników z jakiegoś powodu chowa piłkę jedynie z jednej strony. Trzeba być w stanie schować z obu stron. Pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie. Podam piłkę Michaelowi, albo skoczę do jego prawego lub do lewego biodra, potem pójdę za piłką. W momencie, gdy idę do lewego biodra, Michael schowa piłkę. Naturalnie większość zawodników pójdzie za piłką. Super. Pójdzie za piłką, czy to tak, czy to tak. Michael musi być w stanie po pierwsze schować, potem przenieść piłkę na drugą stronę. Michael ma dwie opcje teraz. You only have two options, ok? High rip or a sweep. Michael ma dwie opcje. Podam, zaatakuję, on schowa i potem przeniesie w różny sposób, w zależności od tego, jak ja zareaguję. Bring it over, that's it. Pass it back. Good. Jeszcze raz. O! Super. Jeszcze raz. Again. Dołem. Jeszcze raz.
Ekstra. Proste ćwiczenie, bardzo proste, nieskomplikowane raczej, natomiast bardzo, bardzo ważne. Teraz podam piłkę do Michaela, pójdę za jednym z bioder, Michael schowa piłkę, potem ja przeskoczę na drugą stronę lub z rękami w górę, lub w dół. Potem Michael zaatakuje do kosza po przeniesieniu piłki. I'll pass it to you, I jump one hip, you rip it the other way, then I jump the ball with my hands, you either bring it over or under into a dribble penetration. To finish. Make sense? Okay. Podanie, skaczę do biodra, potem Michael chowa piłkę, skacze, chowa w górę, to the basket, do kosza. Ekstra, jeszcze raz, let's go, jeszcze raz, otra vez. Pass, podanie, idę do biodra, schowaj, schowaj, do kosza. Super, jeszcze raz. Idę w tą stronę, o, that's super. Bardzo fajnie, dwa kozły, ekstra. Jeszcze raz. Bardzo podstawowe ćwiczenie decyzyjności, bardzo ważne, bardzo ważne. Idę w tą stronę, schowaj, do kosza. Tak jest. Dodam jeszcze jedną opcję. Michael złapie piłkę. Poprzez przeniesienie piłki do boku, zwód stopą sprawi, że ja otworzę się, przejdę taki zwód ciałem, zwód piłką wykona do boku. Po czym I want you to catch, jab with a ball fake and then freeze. Okay? Podam piłkę do Michaela. Michael, w momencie, gdy ja zbliżam się do Michaela, Michael przeniesie piłkę z boku, co spowoduje, że ja się przesunę w bok, move that foot, ja się przesunę w bok i tak jak wcześniej. Dwa sposoby mojej obrony. Albo mogę mieć ręce tutaj, próbując wybić piłkę, Michael wtedy przeniesie górą, albo mogę, jeszcze raz, albo przeniosę ręce tutaj, próbując, nie wiem, zablokować rzut i Michael przeniesie piłkę dołem. Okay? To samo ćwiczenie, podam piłkę do Michaela, Michael wykona tak zwany jab ze zwodem piłką i potem musi przeczytać moje ręce. You have to read my hands, okay? There you go. I jeszcze raz. You feel good shooting? Okay. Wykonamy teraz rzut z kozła. Michael złapie piłkę, przeniesie ją do boku, co spowoduje, że ja się otworzę, otworzę całą drogę do kosza albo przeniesienie piłki górą lub dołem do rzutu. Górą do rzutu, super. Jeszcze raz, to samo, do boku, górą, Jeszcze raz, górą, super, do góry, wyjdź. Tak jest. Jeszcze raz, czytaj, read my game, czytaj. A, jeszcze raz. Do boku, przeczytaj, super, przeczytaj moje ręce. Jeszcze raz, przeczytaj moje ręce, super. Tak jest, jeszcze raz, przeczytaj, read my hands, przeczytaj moje ręce. O! No, that's okay, let's go again, jeszcze raz.
Przeczytaj. Read. Yes, sir. Tak jest, wspaniale. Super, super. Jeszcze jedno ćwiczenie decyzyjności. We'll do it the same. Juke me either way. Okay, then read my hands. Kolejne ćwiczenie decyzyjności. Podam piłkę do Michaela. Michael sam zdecyduje, czy zrobić jab w lewo, czy w prawo. Potem musi przeczytać moje ręce. I'll pass either jab or left, then read my hands. Okay? Let's go. Super. Świetne ćwiczenie nie tylko dla Michaela, ale również dla trenera. Muszę cały czas być skoncentrowany, czytać Michaela grę. O! Super. Jeszcze raz w górę. Także obydwa jesteśmy w sytuacji meczowej. Again. O! Jeszcze raz, jeszcze raz. O ja! Do rzutu. Super, super. Bardzo ważny element koszykarski, umiejętność po pierwsze schowania piłki z jednej lub z drugiej strony, po drugie przeniesienia piłki, czy to górą, czy to dołem, czy przed sobą, w zależności od tego, jak zawodnik obrony nas gra i co chcemy tym osiągnąć. Ja nazywam się Patryk Janiszewski, to jest trening koszykówki. Zapraszam następnym razem. Cześć!